Idę po buczynach, po młotnikach. Masakra, jak się ciężko idzie. Ale idę już tak do górki. Patrz, jest. Świeci się róża. Ale mocny. Ale oczniak długi. Ale petarda, ja nie mogę. I to on tu leży długo. Ale gigant. Ani ślada, nic, a zrzucik jest. <laughs> Piękny. Podnosimy. Drugi tego dnia. Ojejku. Ale byle. Ale korona rozłożysta. Masakra. Ale czyściutka róża. Jaki buchajek. Ale korona to świetna, no nie ma co. Ale długi. No piękny. Powardziło.